Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak zrobić takie dwie bombki. Jest to jeden wzór, a dwie możliwości wykonania. Główny wzór to jest ten. Pochodzi z Pinterest. Są to kółeczka takie gęste, dosyć duże. Drugi wzór to jest dokładnie to samo, z tym, że pomniejszyłam tego, tę ilość oczek, aby po prostu bombka wyszła bardziej gęsta, kółka, żeby nam wyszły takie gęste. Tak wygląda. Mi się bardzo podoba. Ta też. Bardziej ażurowa. Wybór należy do Was. Obie bombki mają mniej więcej tą samą średnicę. Zapraszam. Pierwszą będziemy robić tą gęstą. Kordonek jak zwykle grubości dziesięć i szydełko jeden i trzy. Zaczynamy od ośmiu oczek łańcuszka. Robimy pętelkę i osiem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Zamykamy w kółeczko oczkiem ścisłym. Teraz na tym kółeczku musimy zrobić piętnaście słupków. Więc trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, nawijamy nitkę i jeszcze w kółeczku musimy zrobić czternaście słupków. Mamy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Mamy piętnaście oczek, słupków, przepraszam. Teraz łączymy się tutaj z trzecim oczkiem łańcuszka, oczkiem ścisłym. Pierwsze okrążenie gotowe.
Drugie okrążenie będziemy podwajać ilość tych słupków. Robimy trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, nawijamy nitkę i jeszcze raz w tym samym miejscu robimy słupek drugi. Nawijamy nitkę, wbijamy się w kolejny słupek z poprzedniego rzędu, robimy słupek. Nawijamy nitkę i jeszcze raz w tym samym miejscu robimy drugi słupek. Mamy cztery słupki. Teraz znów w kolejnym oczku robimy słupek i w kolejnym też słupek. I dalej jeden słupek i w tym samym miejscu drugi słupek. Jeden słupek i drugi słupek. I tak przerabiamy dookoła. Już przerobiłam całe okrążenie. W pierwszym było piętnaście oczek łańcuszka, w drugim trzydzieści. Teraz będziemy robić też trzydzieści. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek i jeszcze jedno oczko łańcuszka na poprzeczkę. Nawijamy nitkę. W tym, w następnym oczku robimy słupek i oczko łańcuszka na poprzeczkę. Nawijamy, nawijamy nitkę. W kolejnym słupku robimy słupek i oczko łańcuszka. I tak trzeba przerobić całe okrążenie, czyli też trzydzieści słupków przedzielonych jednym oczkiem łańcuszka. I to przerabiamy dookoła. Ja już przerobiłam. Zaczynamy kolejny rząd. Robimy trzy oczka łańcuszka na słupek, nawijamy nitkę. Tu na poprzeczce robimy jeszcze jeden słupek. Teraz nawijamy nitkę, nad kolejnym słupkiem robimy słupek i na poprzeczce robimy kolejny słupek. Tak to wygląda. I znów nad słupkiem robimy słupek i na poprzeczce robimy kolejny słupek. I znów nad słupkiem robimy słupek i na poprzeczce znów słupek. Czyli w tym okrążeniu wyjdzie nam sześćdziesiąt słupków.
I tak przerabiamy dookoła. Ja już przerobiłam. Tak wygląda początek naszej bombki. Zaczynamy robić wzór. Czyli trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, nawijamy nitkę, nad kolejnym słupkiem robimy słupek. Nawijamy nitkę, nad kolejnym słupkiem robimy słupek. Mamy trzy słupki. Teraz robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka, nawijamy nitkę, opuszczamy jedno oczko, wbijamy się w kolejne, robimy słupek. Nad kolejnym słupkiem robimy drugi słupek i nad kolejnym słupkiem robimy trzeci słupek. Tak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka. Jedno opuszczamy, wbijamy się w kolejne, robimy słupek. Nad kolejnym słupkiem robimy słupek i nad kolejnym słupkiem robimy słupek. Czyli będziemy przerabiać po trzy takie słupki i pięć oczek łańcuszka, a pomiędzy nimi jedno oczko łańcuszka. I tak dookoła. Już przerobiłam. Mamy piętnaście takich motywów. Robimy kolejny rząd. Dwa oczka łańcuszka na słupek do połowy nawinięty. Nawijamy nitkę, wbijamy się nad kolejny słupek z poprzedniego rzędu, robimy słupek do połowy. Nawijamy nitkę, wbijamy się w kolejny słupek z poprzedniego rzędu, robimy słupek do połowy nawinięty. I teraz przez te wszystkie trzy nitki przeciągamy nitkę. Teraz raz, dwa oczka łańcuszka, nawijamy nitkę, wbijamy się raz, dwa, trzecie oczko i robimy trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I znów dwa oczka łańcuszka, nawijamy nitkę i teraz z tych trzech musimy zrobić jeden słupek, czyli pierwszy słupek do połowy, drugi słupek do połowy i trzeci słupek do połowy nawinięty. I teraz przez wszystkie cztery nitki. Tak to wygląda. I raz, dwa oczka łańcuszka, nawijamy nitkę, raz, dwa, w trzecie oczko się wbijamy długiego łańcuszka, robimy słupek i jeszcze dwa słupki w tym samym miejscu, czyli po trzy słupki na łańcuszku. O, tak to wygląda. Wzór jest prosty. Dwa oczka łańcuszka i znów z tych trzech robimy jeden słupek.
O. Będą nam wychodzić takie kółeczka. Pół kola na razie. I robimy dookoła. Już przerobiłam. Tak wygląda początek. Teraz przejdziemy tutaj oczkiem ścisłym na górę tych trzech oczek. Raz i dwa, bo tu mieliśmy dwa oczka łańcuszka. Jeszcze jedno i jesteśmy nad tym pierwszym słupkiem z poprzedniego rzędu. I teraz tu robimy tak, trzy oczka łańcuszka, nawijamy nitkę nad kolejnym słupkiem, robimy słupek. Nawijamy nitkę nad kolejnym słupkiem, robimy słupek, czyli wychodzą nam znowu trzy słupki. Tak jak było tutaj na początku. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka. Nawijamy nitkę, opuszczamy tutaj to, wbijamy się znowu tutaj te trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Trzy słupki nad słupkami z poprzedniego rzędu. O, tak to wygląda. I znów raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To omijamy i znów nad tymi trzema słupkami z poprzedniego rzędu robimy trzy słupki. I tak będzie, będziemy robić całe okrążenie właśnie trzech słupków, pięć oczek łańcuszka. I tak naprawdę będą nam się powtarzać tylko te motywy. Ten i ten, ten i ten. Proszę tak przerobić dookoła. Kolejny rząd przerobiłam. Teraz będziemy powtarzać dokładnie to samo, co robiliśmy tu. Czyli z trzech będziemy robić jedno i tutaj na łańcuszku będziemy robić trzy. Czyli znów dwa oczka łańcuszka na słupek do połowy. Nawijam nitkę, wbijam się w kolejny słupek, robię słupek do połowy. Nawijam nitkę, wbijam się w kolejny słupek i robię słupek do połowy nawinięty. I teraz przez wszystkie trzy nitki, czyli tutaj się nam rozszerza, prosto zwęża. Dwa oczka łańcuszka i tutaj znów raz, dwa, nad trzecim oczku łańcuszka robimy trzy słupki. Raz, dwa, trzy, dwa oczka łańcuszka i znów zwężamy, czyli z trzech słupków robimy jeden. Raz, dwa, trzy słupki do połowy nawinięte. I teraz przerabiamy przez wszystkie, czyli z trzech zrobiliśmy jeden. Wyszło nam pierwsze kółeczko.
I znów dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa w trzecim robimy trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Dwa oczka łańcuszka i trzy słupki przerobione razem. Raz, dwa, trzy i przez wszystko razem. I mamy drugie kółeczko. I już nam wychodzą kółeczka. Tak przerabiamy całe okrążenie. Już przerobiłam. Wyszły nam pierwsze pełne kółeczka. Teraz przechodzimy znowu oczkami ścisłymi. Tutaj na te trzy słupki. O. I znów robimy raz, dwa, trzy oczka łańcuszka na słupek. Nad słupkiem z poprzedniego rzędu robimy słupek i nad słupkiem z poprzedniego rzędu robimy słupek. Znów mamy trzy słupki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka. Nawijamy nitkę, to omijamy, przechodzimy znów na te trzy słupki. I robimy trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I znów raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Omijamy to, idziemy na te trzy słupki i robimy trzy słupki, czyli powtarzamy to, co robiliśmy wcześniej. Tak jak mówiłam, tu są tylko dwa rzędy, które się powtarzają na przemian. Raz jeden, raz drugi, raz jeden, raz drugi. I proszę, teraz pokażę przerobić te, ten wzór, czyli ten pierwszy, drugi, pierwszy, drugi, pierwszy, drugi, przerobić do momentu, aż nam wyjdą trzy takie kółeczka. Mamy tu pierwsze, tu zaczę-, zaczęte już drugie. Pokażę na tej bombce. Czyli mamy tak. Jedno pełne kółko, drugie pełne kółko i trzecie pełne kółko. Nie robimy tak, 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 jakoś tak, tylko po prostu po skosie. Jedno pełne, drugie pełne i trzecie pełne. Spotkamy się tutaj w tym miejscu. Ja już przerobiłam. Mamy raz, dwa, trzy pełne kółeczka. Tak to wygląda. Teraz zrobimy ostatni rząd naszego wzoru. On troszeczkę się będzie różnił, ale niewiele. Przechodzimy oczkiem ścisłym znowu na te trzy słupki tutaj.
Już jestem i robimy trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek. W kolejnym słupku z poprzedniego rzędu robię słupek i w kolejnym słupku z poprzedniego rzędu robię słupek. Mamy trzy słupki. Teraz omijamy to, wbijamy się znowu tutaj, ale najpierw zrobimy nie pięć oczek łańcuszka, jak robiliśmy tu, tylko trzy. Raz, dwa, trzy. Nawijamy nitkę, wbijamy się znowu w te trzy słupki i robimy sobie trzy słupki. Dwa, trzy. O, w ten sposób. I ta bombka zacznie nam się nam minimalnie zwężać. I znów raz, dwa, trzy słupki i trzy oczka łańcuszka. Omijamy to miejsce i wbijamy się w te trzy słupki z poprzedniego rzędu i robimy sobie trzy słupki, czyli słupek nad słupkiem. Tak jak robiliśmy cały czas. I znów raz, dwa, trzy, to omijamy, wbijamy, to omijamy, wbijamy się tutaj znów w te trzy. Raz, dwa, trzy słupki i znów raz, dwa, trzy. I w ten sposób przerobimy już do końca. Już przerobiłam całe to okrążenie do końca. Robimy kolejny rząd. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Nad kolejnym słupkiem z poprzedniego rzędu robimy drugi słupek. I nad kolejnym słupkiem z poprzedniego rzędu robimy trzeci słupek. Trzy słupki. Nawijamy nitkę. Teraz tu, na tym łańcuszku, robimy słupek. Nawijamy nitkę i znów robimy trzy słupki nad trzema słupkami z poprzedniego rzędu. Dwa i trzy. I znów nawijamy nitkę. Na tym łańcuszku robimy jeden słupek. I znowu trzy słupki nad tymi trzema z poprzedniego rzędu. Czyli całe to okrążenie to będą same słupki. Same słupki. Robimy tak, żeby nawiązać do tego, co było na początku. I w ten sposób, może jeszcze pokażę jeden raz, na łańcuszku robimy jeden słupek. I teraz na tych trzech trzy słupki.
i trzy. Przerabiamy dookoła. Ja już przerobiłam całe okrążenie. Teraz robimy kolejny rząd. Trzy oczka łańcuszka na słupek, nawijamy nitkę, omijamy jedno oczko, wbijamy się w kolejne i robimy słupek. Nawijamy nitkę, omijamy jedno, wbijamy się w kolejne, robimy słupek. Nawijamy nitkę, omijamy jedno oczko, wbijamy się w kolejne, robimy słupek. Nawijamy nitkę, omijamy jedno oczko, wbijamy się w kolejne, robimy słupek. W ten sposób nam się już redukują te słupki. Tu powinno, powinniśmy mieć sześćdziesiąt, a w tej chwili jak zrobimy te słupki właśnie z ominięciem jednego oczka, powinno nam wyjść trzydzieści, yy, piętnaście słupków. Nie no, trzydzieści, dobrze mówię, przecież tu było sześćdziesiąt, to tutaj trzydzieści słupków powinno nam wyjść. I w ten sposób należy przerobić całe okrążenie. O, tak to wygląda. Dookoła. Już przerobiłam całe okrążenie. Włożyłam sobie od razu balonik do środka, żeby mi było później łatwiej. I robimy zakończenie. Jeszcze dwa rzędy nam zostały. Czyli teraz robimy tak. Dwa oczka łańcuszka na słupek do połowy nawinięty. Wbijam się w kolejny słupek z poprzedniego rzędu. Przerabiam słupek do połowy nawinięty i teraz przez wszystkie dwie nitki. I znów nawijam nitkę, wbijam się w kolejny słupek, robię słupek do połowy nawinięty. Nawijam nitkę, wbijam się słupek kolejny i robię słupek do połowy nawinięty. I teraz przez wszystkie nitki. I znów w następnym robię słupek do połowy, w następnym słupek do połowy i przez wszystkie nitki. W ten sposób zredukujemy sobie z trzydziestu, tak, z trzydziestu na piętnaście słupków. I przerabiamy dookoła. Już przerobiłam. Teraz będziemy robić ostatni rząd, czyli z piętnastu redukujemy do połowy, wyjdzie nam siedem i ósmy taki pojedynczy. Czyli znów dwa oczka do połowy słupka robimy, na słupek do połowy nawinięty, nawijamy nitkę, wbijamy się w kolejny słupek z poprzedniego rzędu, przerabiamy do połowy i przez dwie nitki.
I znów nawijamy nitkę, wbijamy się w kolejne oczko, przerabiamy do połowy słupek, wbijamy się w kolejne oczko, przerabiamy do kolej, no, przerabiamy do połowy i teraz przez wszystkie trzy. Chciałam tylko tak Wam nadmienić, żeby robiąc te, redukując te słupki, tu dos-, mocno zaciskać sobie tą nitkę, bo jak będziemy mieli takie rozlazłe oczka, to później nam się to będzie właśnie brzydko formować, nie będzie bombka ładna, kształtna, bo tu będzie po prostu szerzej. Ważne, żeby tu ściskać, żeby ta nitka nam się tu tak nie rozłaziła. Czyli znów wbijamy się w kolejny słupek, robimy słupek do połowy, wbijamy się w kolejny słupek, robimy do połowy i przeciągamy przez wszystkie nitki. Tak zwężamy dookoła. Już przerobiłam. Przerobię jeszcze dwa oczka dodatkowe. Obcinam nitkę. Bombka gotowa. Nitkę należy zacisnąć, ładnie sobie w środku schować i usztywnić na baloniku. Można też na pewno zrobić sobie na akrylowej kuli. Jeżeli ktoś chce, żeby bombka była mniejsza, najprostszą metodą to jest po prostu wziąć cieńsze szydełko, na przykład jeden zero i cieniutką nitkę i wtedy będziemy mieć bombkę mniejszą, na przykład osiem centymetrów. Jeżeli robi się bombki na balonikach i się je dmucha, wtedy one wychodzą trochę większe. Z tego samego wzoru, nakładając na akryl, wyjdzie nam mniejsza po prostu, bo nie, nie będzie się tak naciągać. A tak wygląda gotowa. Jeszcze pokażę, bo były prośby, jak zakładam te końcówki. To jest taka zwykła końcóweczka od bombki szklanej. Ja kupuję na Allegro. Po prostu chwytam za te dwa druciki, wkładam do środka i gotowe. Tutaj sobie jeszcze uformuję zawsze o, tą końcówkę. I ona tak sobie ładnie wygląda. Bombkę, tak pomyślałam, nazwę sobie bombka siostra. Ta będzie bombka siostra gęsta, a ta ażurowa. Zapraszam na kolejny filmik. Cześć!